Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsorem programu jest Centrum Handlowe Millennium Hall. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, na rynku od 20 lat.
Witamy w magazynie Bez hamulców i zapraszamy do Torunia, tym razem na spacer po Moto Arenie. Oprócz tego, jak zwykle, najciekawsze informacje ze świata Speedwaya, relacja z zaskakującego spotkania w Zielonej Górze i kilka słów o tym, co czeka nas już w najbliższą niedzielę.
Dzień dobry, serdecznie witam i pozdrawiam kibiców z Rzeszowa. Nazywam się Marian Filipiak, jestem kierownikiem Moto Areny. Tak, rzeczy samej, znajdujemy się przed wejściem na stadion, jedyny tego rodzaju stadion w świecie, bo ten stadion charakteryzuje się tym, że dysponujemy całkowitym zadaszeniem trybun oraz toru żużlowego. Zaczął być budowany ten stadion wiosną 2008 roku. Budowa trwała 430 dni i została ukończona wiosną 2009 roku. A składa się jak gdyby z takich trzech podstawowych elementów, czyli trybuna główna, pomieszczenia, gdzie się mieszczą pomieszczenia dla osób technicznych, dla sędziego zawodów, tor, czyli te najważniejsze miejsce zmagań zawodników i park maszyn, tam gdzie oczywiście sobie te sprzęty przygotowywują. Generalnie na stadionie jest 15 605 miejsc siedzących. Stadion jest podzielony na cztery sektory jak gdyby. Sektor czerwony to jest trybuna VIP, na której się znajdujemy.
I ona jest przeznaczona, wiadomo, dla odpowiednich osób, które zakupiły odpowiednie karnety. Największym takim sektorem jest sektor niebieski, który się rozciąga po naszej prawej stronie. Następnie jest popularna klatka, czyli sektor żółty. Ona jest przewidziana dla przedstawicieli czy dla kibiców drużyny przyjezdnej. I sektor zielony, on jest najmniejszym sektorem. On jest zlokalizowany tam w okolicach Telebimu. Wydawałoby się, że tutaj z trybuny głównej jest to najlepsze widoczne miejsce, na przykład pola startowe, ale naprawdę wrażenie dobrego odbioru jest na całym stadionie. Dysponujemy stadionem, który ma pokrycie dachowe na całej części trybun oraz na części toru. Cały tor żużlowy jest zadaszony. Także żadne w zasadzie deszcze, ulewy nam nie przeszkodzą w organizowaniu imprez żużlowych. No myślę, że jakaś taka wielka nawałnica typu cyklon to może coś by tam zmieniła w naszym harmonogramie, ale jeżeli chodzi o normalne deszcze, czy tam ewentualne deszczyki, czy nawet wichury, które funkcjonują na naszym terenie, na terenie kraju, to nie zagraża. Tor ma długość 325 metrów i on jest tak skonfigurowany, że szerokość tego toru na prostych to jest 12 metrów, na łukach 18 metrów i kąt nachylenia na prostych jest do 4%, natomiast do 9% jest na łukach. Co przy odległości 18 metrów to daje ponad metr różnicy poziomów. Park maszyn jest tak skonstruowany, że generalnie są trzy tunele. Główny tunel po środku, dwa po bokach. W środku w tych tunelach są zlokalizowane boksy serwisowe. To są te boksy, w których zawodnicy na co dzień mają sprzęt i tam dokonują napraw, przeglądów. Natomiast to, co tu widzimy przed tym, gdzie pracują mechanicy zawodników, to są boksy meczowe i w te miejsca są wystawiane motocykle, te, które są przewidziane do udziału w meczu. Jest to tak zlokalizowane, że po tej stronie miejsca swoje mają zawodnicy drużyny gospodarzy, czyli zwykle Unibax. Natomiast po przeciwnej stronie jest sektor dla gości, dla drużyny gości. Wyjazd na tor jest środkową bramą, natomiast powrót z toru, każdy zespół ma swoją bramę wjazdową. No w tej chwili znajduję się na poziomie, gdzie są pomieszczenia dla osób funkcyjnych, które obsługują imprezy masowe, między innymi mecze żużlowe. W końcowej części, może podejdźmy, pokażemy. W końcowej części tego korytarza znajduje się pomieszczenie dla policji i dla służby ochrony, która jest tutaj jak gdyby, no, która służy, tutaj pracuje w trakcie meczu. I to właśnie jest to pomieszczenie. W tym pomieszczeniu znajdują się monitory od monitoringu, bo obiekt ma prawie 100 kamer rozmieszczonych w różnych miejscach, że praktycznie wszystkie elementy twarzy widać na tym monitoringu. To jest dobry monitoring firmy Boscha.
I jest naprawdę wysokiej klasy. Następne pomieszczenie, które tu widzimy, to gościmy przedstawicieli mediów gości. Tam również gości, następne jest dla naszych toruńskich mediów. Później jest pomieszczenie chronometrażysty, który odlicza czas, sędzia, główna postać zawodów. A następnie kwestia speakera i nagłośnienie i obsługa telebimu. A w ostatniej części jest pomieszczenie dla telewizji, tam są prowadzone wywiady czy komentarze. W tej chwili znajdujemy się na poziomie drugim, na podjeździe przed trybuną główną. Tutaj jest też również zorganizowany parking na 26 samochodów osobowych. Zaproszeni goście, czy też posiadacze karnetów, czy odpowiednich przepustek, czy biletów wjeżdżają tutaj na ten parking, stawiają sobie samochód, przechodzą przez te drzwi, gdzie bilet jest skanowany, przechodzą do holu, specjalnej poczekalni, czy też ewentualnie do pomieszczenia, gdzie można wymienić jakieś spostrzeżenia i z tego pomieszczenia jest wejście na trybuny VIP, z których jest już wgląd na stadion. Po stronie zachodniej tego stadionu wybudowaliśmy parking. Parking na około 1500 samochodów osobowych, ale w teren tego parkingu wrysowaliśmy profesjonalny tor kartingowy o długości 1300 metrów i z pełną międzynarodową homologacją. Bardzo serdecznie raz jeszcze pozdrawiam wszystkich kibiców Rzeszowa. Życzę Państwu takiego podobnego lub jeszcze lepszego stadionu. Serdecznie pozdrawiam.
Piotr Pawlicki został indywidualnym mistrzem Europy juniorów do lat 19. W rozegranym w słoweńskiej Lublanie finale drugie miejsce zajął Michael Jepsen Jensen. Koledzy Lee Adamsa z teamu z Antypodów nie zapomnieli o byłym zawodniku Unii Leszno i pieniądze z miejsca reklamowego na Kewlarach w drużynowym Pucharze Świata przeznaczą na jego leczenie. Maciej Kuciapa na torze w Ostrowie Wielkopolskim wywalczył awans do finału indywidualnych Mistrzostw Polski. W klasyfikacji średniej liczby kibiców na mecz w Speedway Ekstralidze Rzeszów zajmuje szóste miejsce, a prowadzi jak zwykle Gorzów. Do trzech razy sztuka. Tym razem udało się rozegrać mecz pomiędzy Stelmetem Falubaz Zielona Góra a PGE Marmą Rzeszów. Ale kontrowersji oczywiście nie zabrakło. Naprzeciwko siebie stanęli w rzeszowskiej drużynie Chris Harris, Maciej Kuciapa, za kontuzjowanego Rafała Okoniewskiego zastosowano zastępstwo zawodnika, oprócz tego na torze walczyli Lee Richardson, Jason Crump, Dawid Lampart i Łukasz Kret.
W drużynie gospodarzy natomiast mogliśmy oglądać Grega Hancocka, po długiej przerwie Grzegorza Zengotę, Andreasa Jonssona, Jonasa Davidsona, Piotra Protasiewicza, Patryka Dudka i Adama Strzelca. Przed meczem było więc przynajmniej kilka niewiadomych, jak chociażby kondycja powracającego po kontuzji Grzegorza Zengoty, czy skuteczność zastępstwa zawodnika w miejsce Rafała Okoniewskiego.
No, Rafał miał upadek wczoraj w lidze szwedzkiej i nie może dzisiaj wystąpić. Na szczęście możemy korzystać tutaj z zastępstwa zawodnika i jesteśmy dzisiaj do tego zmuszeni. Natomiast mamy nadzieję, że Rafał powróci do nas na kolejne spotkania.
Też nie będzie łatwy mecz, tak myślę sobie. Zobaczymy. Damy radę, ale to trzeba poważnie traktować wszystkie te mecze. Jednak Zetka dużo dawała, a no Rzeszów też ma kilku dobrych zawodników, także trzeba się będzie spinać, żeby to wygrać.
I faktycznie łatwo nie było. Gospodarze co prawda prowadzili nieprzerwanie od 4 do 14 biegu, ale tylko raz i to na krótko zdołali odskoczyć rzeszowianom na więcej niż 4 punkty. Cały mecz był zacięty i obfitował w efektowne mijanki. W czwartej gonitwie Piotr Protasiewicz, walcząc z Jasonem Crumpem, ustanowił nowy rekord zielonogórskiego toru, który obecnie wynosi 58 sekund i 63 setne. Jednak już w szóstym biegu to Australijczyk okazał się górą w pojedynku z Pepe, a w całym meczu po raz kolejny zdobył najwięcej punktów.
It was very good. It was one of the best tracks I raced on in Poland this year.
Tor był bardzo dobry, jeden z najlepszych, na jakich ścigałem się w tym roku w Polsce, ale to jakoś mnie nie dziwi, bo Marek Cieślak wie doskonale, co robi i tego można się po nim spodziewać.
But as I said, it doesn't surprise me because Marek Cieślak, he knows what he's doing with things like this, and it's what you expect from him.
Tor wyraźnie służył również Dawidowi Lampartowi, który w tym spotkaniu wywalczył 8 punktów i bonus.
Nie do końca jak u siebie, bo ja u siebie na torze czuję się troszkę gorzej. <laughs> Także no nie do końca jak u siebie, ale no myślę, że udane zawody, fajne dla kibiców, bo było dosyć dużo mijanek. No szkoda tego mojego ostatniego 14 biegu, bo tutaj już na drugim łuku wchodziłem pod Grześka i prawie udało mi się wyjść na 5-1, ale potem było jak było i nieszczęśliwy defekt Grega Hancocka nas ustawił wynik na 4-2.
Greg Hancock faktycznie może mówić o dużym pechu, bo dwa ostatnie starty ukończył bez punktów.
I had two bike problems today, and it doesn't happen like that very often.
Miałem dzisiaj dwa defekty, coś takiego nie zdarza się często.
And the only positive thing I can say about it is that it all happened on one day today, and I hope it's the last one for the season.
Jedyne, co mogę powiedzieć pozytywnego, to że mam nadzieję, że skoro to wszystko wydarzyło się dziś, to nie zdarzy się już do końca sezonu.
14. bieg wygrał Chris Harris, który po kompletnie nieudanym występie w Toruniu tym razem radził sobie znacznie lepiej i uzbierał na swoim koncie 10 punktów. Jestem na tym torze po raz pierwszy, więc to dla mnie zdecydowanie udany występ. Drużyna zaliczyła dobre spotkanie i w końcu opuścił nas pech. Trochę pomogły nam usterki rywali, ale taki jest Speedway, więc po prostu mieliśmy dziś szczęście. Wynik 4-2 dla PGE Marmy Rzeszów w 14. biegu doprowadził do meczowego remisu, który udało się utrzymać również w 15. wyścigu. W ostatniej odsłonie tego meczu defekt na prowadzeniu zaliczył tym razem Piotr Protasiewicz, dzięki czemu spotkanie zakończyło się wynikiem 45-45.
Ja wiedziałem, że dzisiaj będzie bardzo trudny mecz, bo to jechała dzisiaj Stal Rzeszów i kawałek jeszcze, bo Zetka, no to umówmy się, nie Mariusz Okoniewski. Jechał bieg więcej Harris, Richardson, Crump, także ciężko było. No a u nas, no cóż, no Greg nie miał dzisiaj dnia, dwa silniki mu się posypały, Piotrowi stanął, te defekty nas po prostu załatwiły.
Poza Maćkiem, który no boryka się od dłuższego czasu z problemami sprzętowymi, to wszyscy pojechali dobre spotkanie, także jak wszyscy jadą, to wtedy można walczyć. No nie? Sport lubi niespodzianki i dzisiaj byliśmy świadkami jednej z nich. Ja się cieszę, bo cała drużyna, niemalże cała drużyna pojechała dobrze i to dobrze nas nastraja przed kolejnymi spotkaniami. Dzisiaj pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie walczyć z każdym i na każdym torze. Także sezon się nie kończy, jedziemy dalej. Zobaczymy, co uda się wywalczyć.
Już w niedzielę kolejne żużlowe emocje, tym razem w Rzeszowie. Na torze przy Hetmańskiej będziemy gościć Unię Leszno. Poprzedni mecz przeciwko tej drużynie zakończył się miażdżącą porażką rzeszowian 56-31. Sporo kontrowersji wzbudzał wtedy stan toru. Jak poradzą sobie zawodnicy drużynowego mistrza Polski w Rzeszowie i w jakiej formie będzie Rafał Okoniewski? O tym przekonamy się już w niedzielę o 18:00.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty. Sponsorem programu jest Centrum Handlowe Millennium Hall. Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, na rynku od 20 lat.